Nice.
One bench, one apps.
Default was? Bench. Nie kurwa, lecimy.
Co jest? Decoy mnie zabił po wybuch.
Chyba, czy nie?
Nie wiem. Trzymaj sobie ciągle. Grajcie granatami, pamiętajcie, żeby używać granatów. Konektor jest. Fleszuj ikona dół, fleszuj ikona dół. O kurwa, co ja widzę?
Dobra, jest pięknie.
Ej, szczerze? To było...
Dawać go dojazd,
Fleszuj jej dół, kon, kurwa, lecimy prawy flash! Co tu się dzieje? Dobra, dawajcie, wygramy to.
Za każdego fraga się.
Under spalili.
Under znajdował, cofnął, sfleszował i mnie zabił. No ja nie wiem, to nie jest dla mnie poziom, to nie mój poziom jest, kurwa.
Microphone muted.
I'm pushing under. No info, I'm pushing under.
Microphone muted.
Nie wiem, to jest nie mój poziom, gościu. Gość nejduje, wraca do góry, fleszuje jakoś z dupy i dopiero pikuje i mnie zabija. Co to jest, kurwa, chłopie, co ty robisz? Polaku, co ty odpierdalasz?
Powinienem sobie ufać, ale chuj.
Powiedz mi, co to jest kurwa za pik? Co trzeba mieć w głowie, takie, żeby takie coś zrobić? Bo ja nie wiem teraz, no może tak się gra, ale ja się po prostu nie znam.
Ej, ile?
Ej, ja! Ej! Kurwo! Jebana ile! Jak on mógł tak kurwa przejść i ja nie odzywasz? Frajerze jebany!
Plato one.
One mid.
Ja pierdolę. Wziąłeś tą kurę jeszcze w ogóle? Nie pojebij, znowu kura mi piknęła z lewej. Ale widziałeś to, nie? Wchodzi gość od prawej i pikuje mnie kura po lewej. Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Nie, to kurwa to jest jakaś, ja żyję w jakiejś symulacji pierdolonej.
Skakuję dole.
Ja teraz... Tata jeszcze. Dzięki, dzięki.
Po headzie, po headzie.
Jeszcze?
Ostatni jest rudy. Nie, nie było.
<laughs>
O
Flick of the wrist.
Ale Daro Lew by teraz krzyknął.
Macie AWP za to.
A ja bym raz zajebał, co wy na to?
Dawaj, dawaj.
Ej, a dajcie mi dwa smogi, please, please, dwa smogi. Ja rzucę okno i daję cave'a, weź pakiet. Ja rzucę tego cave'a.
Chciałem zobaczyć, jak z jego połowa wyglądała, jak on dostał heada.
Będę nabiegał z flashem do longa, nie od shorta. Ten gizmy.
Co ty pierdolisz? Ja pierdolę, nie uwierzę w to w życiu, kurwa.
Kurwa, nie moło to i tak.
Ewro z fragiem jest 2 na 3, ale w sumie jeszcze smoki moło jest, ty. To jeszcze jest kurwa do zrobienia, to nie jest jeszcze przegrana runda. Moło na blisko rampa, musi uciekać jeden. No dobra, nie idzie do kogo strzelać, czasem tak bywa. Co? Jak on to rozbroił, kurwa, w tej pozycji? No przecież on baka default jest. Jak on mógł to zrobić? Musisz jedną pozycję tylko skanować, kurwa, nie da się inaczej broić tam. Mam nie skakać. O! <laughs> Ale smoga odbił śmieszny, ty. Co jest, kurwa, ty, co tu się stało w ogóle? On tym smogiem rundę wygrał. Co tu się stało, kurwa mać, jaki fart, człowieku! On odbił tego smoga na BS, ten smog wleciał. Ja pierdolę, ty, i zostaje Adrian na długiej.
Flash za szermo poszedł.
Bo jesteś dobrym teammate'em.
Uwaga, dwór.
Wspierasz uposi. Co jest, kurwa? Spalili mnie! Skąd to wpadło?
Leży dwór. Leży dwór.
Nie no, kurwa!
Gdzie?
Przebo! Jak oni mnie wypalili?
Ja idę pod gniazdo.
Patrz się, kurwa, nie przyzna Jarek.
Ja do rampy idę.
Widziałeś to, Jarek?
To Calgon. Nie wiem, randomowo mi kurwa reklama do głowy przyszła.
Kurwa?
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Kto by wygrał? Pasza w żonobijce z związanymi oczami, czy biały po 4 latach ciężkich treningów ninja?
Jak ja bym wypił 3 piwa, bym poskładał paszę.
Nie, kurwa. Dobra, jestem sam byk.
O kurwa,
Bla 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 black baby, black black baby.
O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Pierdolę Kraków, Kraków.
Just chill out, please, guys.
Can you drop?
So now you want drop, huh?
Morda kurwo ruska jebana, rozumiesz? I dawaj tego dropa.
Thank you for drop, bro.
Poki, poki drop, poki.
What?
Drop.
You don't drop me. You have money, bro.
You have money. Okay, GG. GG, good luck, have fun.
Chill, bro. Chill.
No, no, no.
I dropped you, idiot. Like, good luck. But you too don't drop me on.
Największym problemem osób, które nie mogą wyjść ze swojej rangi ze względu na smurfy w enemy i chujowych teammateów w waszym teamie, ich największym problemem jest to, że myślą, że to jest przez to, że mają chujowych teammateów i smurfów w enemy. Oczywiście, są smurfy i są chujowi teammateci. Zdarza się. Ale jeżeli uważasz, że to się zdarza za każdym razem, w każdym meczu, to przykro mi, ale to nie jest problem z twoimi teammateami i z tym, że są smurfy w enemy, tylko to jest problem z tobą. Albo z twoim skillem mechanicznym, albo z twoim nastawieniem psychicznym. Jedno z dwóch. Albo po prostu nie dociągasz skillowo, dlatego ci się wydaje, plus masz pewne jakieś wyobrażenia o sobie. W ten sposób ci się wydaje, że w twoim teamie zawsze są gówna, a w enemy zawsze są smurfy. Albo jest po prostu niehalo na psychice i nie można po prostu pogodzić się z tym, że no czasem zagra się gorszy mecz, czasem się gorzej pokoluje i po prostu tak jest, no, że czasem jeden mecz trzeba przegrać, czasem
Flash za szermo poszedł.
Bo jesteś dobrym teammateem.
Uwaga dwór.
Wspierasz uposi. Co jest, kurwa? Spalili mnie! Skąd to wpadło?
Leży dwór. Leży dwór.
Nie no, kurwa!
Gdzie?
Przebo! Jak oni mnie wypalili?
Ja idę pod gniazdo.
Patrzcie, kurwa, nie przyzna Jarek.
Ja do rampy idę.
Widziałeś to, Jarek?
Ja na czterech Polaków bez delaya.
Siemanko, kurwa, giną.
Zamknij pizdę, kurwa jebana.
A, dobra, stop.